Let go of everything. Let go of everything.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kozak i zapraszam was na kolejny odcinek z serii gry Margonem. Oczywiście tak by było, gdyby nie to, że do końca roku nie będę raczej grał w Margonem. Prawdopodobnie możecie się spodziewać takiego live'a luźnego, raczej w weekend. No niestety nie chce mi się grać w Margonem. Taka jest prawda, idę do Ithan, idę ogólnie na Gara. Ogólnie tutaj chodzi o to, że po prostu mi się nie chce grać w Margonem, ta gra mnie znudziła trochę. I te święta też chciałem spędzić z rodziną, a nie tutaj wiadomo nagrywać non-topper i nie wiadomo co robić jeszcze. Jeszcze między świętami chodzę do pracy, więc no trochę lipa jest. I też obgrywam sobie inną gierkę. Akurat teraz na PS4 gram w inną gierkę oczywiście. No i tutaj ogólnie chciałem wam życzyć właśnie wszystkiego najlepszego w nowy rok i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście takie moje skromne tutaj życzenia. Więc ogólnie tutaj cwaniaki, no co, no trudno, no nie będą odcinki przez jakiś czas. Na pewno live wszystko powróci. To zatrzymałem teraz obraz w OBS-ie, więc nie będzie margonem, wiecie, tutaj się ruszyć, czy coś w tym stylu. No i ogólnie tutaj, no nie chce mi się grać, po prostu mi się ta gra znudzi, także nie będę grał przez rok, przez dwa, a tego bym nie chciał. I tutaj jeszcze wiele osób się mnie pytało właśnie, dlaczego nie gram. No bo mi się po prostu nie chce. Wielu osób się stwierdziło, że kończę grę i tak dalej, i tak dalej. MVP też się mnie pytał, czy kończę grę, czy co ja to robię, bo nie gram, wchodzę na 5 minut i tyle. Więc no trochę lipa jest, no bo po prostu mi się nie chce, też sobie wolę odpocząć w te święta ogólnie. Sylwester i w ogóle, no to wiadomo, też ta korona, nie można wychodzić z domu. Wiem, fajnie by się nagrywało wtedy i ogólnie. Różne z tych rzeczy. Konkursy będą prawdopodobnie albo stycznia, albo lutego, nie wiem jeszcze. No i co tutaj jeszcze wam mogę powiedzieć, no. Gram, bo gram, ale no tak na chwilę tylko wchodzę, bo jestem przejedzony po prostu tą grą. No i odcinki będą, więc wyczekujcie tutaj mnie, ja już lecę sobie na Agarka. I ogólnie to byłoby chyba na tyle, cwaniaki, co do tego odcinka, jak to można powiedzieć, nazwać odcinkiem. Takie właśnie dla was tutaj małe informacje, jak to będzie dalej wyglądać. Bo po prostu ciężko jest i ogólnie też mam w planach zrobić sobie dwa monitory, bo jak widzicie teraz właśnie minimalizuję margonem, to OBS zatrzymuje obraz margonem, jak widzicie, że orby się nie ruszają.
A jak sobie znowu wznowię, no to się ruszają. Więc ogólnie jeszcze jeden monitor będzie, w sumie mam, ale potrzebuję taką jedną przekładkę, więc myślę, że będzie gites. Więc to byłoby ogólnie na tyle. Co do tego odcinka, bo to nie jest odcinek, tylko taka informacja dla was. Więc mam nadzieję, że nie będziecie zawiedzeni. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, wyczekujcie nowych odcinków, nowe konkursy się pojawią. I tutaj chciałem jeszcze wam powiedzieć jedną małą, bardzo ważną rzecz, że nie tylko będą odcinki z Margonem, ale będą z różnych gier, takie różne bardzo fajne ciekawostki, czy będziemy sobie ogólnie grać na live'ach w jakieś inne ciekawe tytuły. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Możecie też znać w komentarzach, co sądzicie o tym pomyśle, co dostaliście na święta, jak wam w ogóle Wigilia minęła i w ogóle wszystko inne. Jakie macie plany na Sylwestra ogólnie, no i tyle. Grał z wami Kozak, no bo co tu jeszcze powiedzieć. Trzymajcie się ciepło. Cześć!